Okej, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, jako że teraz lecę kupić prezenty, to chciałem wam złożyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt, bo skoro mam kamerę, to chyba lepiej wam składać tak od serca, tak prosto z siebie, jeszcze widzicie moją twarz, niż takie po prostu mówienie do mikrofonu, więc składam wam jeszcze raz życzenia z okazji tych świąt, żeby były one najlepsze, żeby były spędzone z rodziną, z kogo tam macie, po prostu żeby były właśnie spędzone razem z kimś, ale te prezenty też żeby były spoko, oczywiście prezenty nie są najważniejsze, każdy o tym wie, tak, dobrego jeszcze raz, w Wigilię raczej nie będzie odcinka, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To było na tyle, trzymajcie się, ja już lecę, a wy macie coś takiego, mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba, oglądajcie, więc trzymajcie się, cześć, oczywiście oceniajcie. <laughs> Okej, cześć, witajcie, widzicie teraz przed sobą Morsa Ninja. W sumie trochę to dziwnie, ale macie świąteczny najlepszy komentarz spod ostatniego odcinka, teraz na ekranie. No i co, zaczynamy z modem, który został w końcu zupdate'owany, ponieważ już długi, długi czas nie był update'owany, w końcu go zupdate'owali, w końcu nie ma bugów, mogę go przedstawić, już kiedyś go przedstawiałem, stare osoby na kanale mogą pamiętać. No i po prostu przejdźmy do niego. Co ten mod dodaje? Ten mod dodaje, jak widzicie, te wszystkie rzeczy, które mam na sobie, przede wszystkim jaki mam w ekwipunku. Po pierwsze może zacznijmy od Climbing Spikesów, to są podstawowe spike. Wszystkie craftingi macie na stronce, więc się o to nie martwcie. Nie jest to strasznie trudne, jest to bardzo łatwe według mnie. Co one robią? One robią coś takiego, że po prostu możemy się spinać nie tylko po jednym klocku, tylko takich dwóch. Jeżeli by była przerwa, naprawdę one pomagają i dzięki temu będziemy mogli się spinać na trudno dostępne miejsca i to w sumie jest wielki, wielki plus. A zbroja, jak widzicie, jest tak samo mocna jak żelazna w tym momencie. Jest ona niezbyt ciekawa, ponieważ nic praktycznie nie dodaje, ale jest też lepsza zbroja. Ta zbroja się nazywa Ultimate Zbroja Ninja, czyli po prostu zdejmijmy sobie te zbroje, bo one nie są potrzebne, to są po prostu normalne zbroje, takie żelazne, tylko wyglądamy jak w niej jak ninja i po założeniu całego tego seta, stajemy się praktycznie, jak widzicie, niewidzialni, ponieważ każda ta rzecz, każda zbroja, każda część zbroi dodaje wam inną umiejętność. The Sight daje wam przede wszystkim Night Vision, czyli będziecie mogli widzieć w ciemności, co wam pozwala po prostu na zabijanie waszych przeciwników, praktycznie nic nie widząc. Jest to oczywiście wszystko nieskończone i to jest wszystko na pierwszych poziomach. The Speed daje wam po prostu speed jedynkę i tak naprawdę to jest tyle, czyli daje wam speed, te macioszki, kurcze, kalesony, świąteczne kalesony dają wam po prostu szybsze bieganie. The Stamina po prostu daje wam możliwość skakania wyżej. No i oczywiście, jak widzicie, siła daje wam, tak jak sama nazwa wskazuje, chyba siłę, a cały założony set daje wam Invisibility na pierwszy poziom, czyli jesteście niewidzialni dla każdego moba. No i co dalej? Dalej mamy takie Ninja Stary, czyli po prostu shurikeny, jak to było, jak dużo osób oglądało jakieś anime, czy tam nie anime, czy po prostu, no po prostu shurikeny ninja. Zadają one Obrażenia niezbyt duże. Możemy je z tego co pamiętam chyba zebrać, ale nie jestem tego do końca pewien. Chyba jednak nie. Nie, nie możemy ich niestety zbierać. Zadają one bardzo małe obrażenia. Nie są według mnie przydatne, ale jak już są, to są. No i przejdźmy teraz do katan, ponieważ te katany są bardzo fajne. To jest pierwsza katana, nie jest ona zbyt, zbyt mocna, po prostu ma 6 obrażeń. Zabija moby, zależy to po prostu, czy zabije od tego jak są obite, nic ona wielkiego nie robi. Następną jest to Legendary Katana, ona jest najmocniejszą kataną, ale też ją postawiłem tutaj, ponieważ ona też nic nie robi, ale ma za to aż 10 punktów obrażeń, czyli jeżeli byśmy bili takie moby, bardzo, bardzo szybko umierają. Przejdźmy teraz do katan, które mają jakieś umiejętności. Zespawnujemy sobie Pigmena. Jak widzicie, mamy tutaj Fire Katana. Ona działa po prostu jak Flint and Steel, jeżeli klikniemy prawym przyciskiem, czyli będziecie mogli podpalać portale. Jeżeli gaz wam wypali w netherze portal, to po prostu możecie sobie to normalnie podpalić. No a drugą umiejętnością jest to, że podpala one moby. Oczywiście nie podpaliła teraz moba, bo go zabiłem. No i to jest przede wszystkim pigment, który nie płonie, więc no cóż. Następną kataną jest to Water Katana, która przede wszystkim spowalnia nasze moby, czyli jeżeli je uderzymy, no rusz się pigmenie, po prostu one są bardzo spowolnione, nie mogą się praktycznie ruszać, a gdy będziemy chcieli po prostu, nie wiem, postawić, zrobić wam na przykład źródełko takie, no nie wiem jak to nazwać, po prostu byśmy chcieli zrobić szybko źródełko, żeby ugasić ten pożar, to po prostu jak widzicie, możemy sobie bardzo szybko zrobić, stawiając, jak widzicie, tą Water Kataną źródełka wody. Niestety te katany bardzo szybko się kończą, więc uważajcie na Earth Katana, czyli ziemna katana, poisonuje moby. Jest ona bardzo mocna, ponieważ zobaczcie, że ten poison, czyli ten nasz piękny, jak on się nazywa, po prostu nasza trucizna zabija te moby bardzo szybko, czyli jak widzicie, jeden hit i od razu mob ginie. Na Ender Dragona powiem wam, mistrzowskie, naprawdę. Jeżeli trafimy, Ender Dragon ginie bardzo, bardzo szybko. To jest, myślę, że spoko. No i ostatnią kataną jest to Air Katana. Oczywiście jeszcze nie przedstawiłem, co robi ta katana ziemna. Ona po prostu pozwala wam właśnie na tworzenie pól uprawnych. To nie jest to jakieś ultra mega, ale jak nie macie przy sobie tego, jak to się nazywało? Hoe, czyli no nie pamiętam jak to jest po polsku. No po prostu, kurczę, pługu, coś, nie wiem. Jak to się nazywało? Mniejsze o ten pług czy coś tam, zapomniałem jak się to nazywało po polsku. No i o co chodzi w tej ostatniej, czyli Air Katana, powietrzna katana? Co ona robi? Po prostu pozwala wam na wyrzucanie naszych mobów w powietrze. Według mnie to jest najbardziej OP katana, ponieważ praktycznie każdego moba oprócz tych bossów zabija na hita, ponieważ przede wszystkim duże obrażenia, a po drugie wyrzuca je w powietrze, co jest naprawdę genialną opcją, ponieważ możemy, no akurat tutaj uderzył o sufit, czyli o sufit to są liście, idioto. I na sam koniec życzę wam tego, żebyście mieli jak najlepsze prezenty, może nie najlepsze, lepsze od poprzednich, ale nie takie dobre, jakie będą za rok. Czyli po prostu, żebyście mieli bardzo fajne prezenty, ale te prezenty były jeszcze lepsze za rok, więc trzymajcie się, cześć, do następnego odcineczka, który będzie chyba już po Wigilii, nie wiem, zobaczę jak to się ułoży. Zobaczcie mi zostawić prezent, to wiecie co robić. Przede wszystkim czytam komentarze, więc możecie napisać komentarz, no a jak komuś się nie chce, to niech zostawi tą łapę w górę, więc trzymajcie się, cześć. No i co? Strzałeczka. Do następnego odcinka.